Zniknęły kontenery, to znaczy są przeniesione na nowy cmentarz, z drugiej strony cmentarza, za tą nową drogą asfaltową. Powód: codziennie rano. Żalili się i tak było, rzeczywiście sam to stwierdziłem. Worki, wiele worków koło konte-, obok kontenerów, worki z gruzem po remoncie, worki z chwastami z ogrodów. Zdarzyło się i okien sześć ze szybami po remoncie. Raz była nawet wersalka, oczywiście nie do użycia już. No i ciągle i ciągle ten problem się pojawiał. Wywóz śmieci to sprawa bardzo kosztowna. Dlatego rozważając, co począć, jak zrobić, żeby nieuczciwi państwo, nieuczciwi, niektórzy oczywiście tylko nieuczciwi, zamiast coś sobie poradzić ze swoimi śmieciami, no to do nas, do kontenerów parafialnych, a wywóz śmieci proszę sprawdzić. W przedsiębiorstwie komunalnym płacimy duże tysiące każdego miesiąca. Te tysiące pochodzą z opłat cmentarnych, które i tak są podwyższone, a ciągle jest deficyt w tych opłatach. Dlatego mam nadzieję, że proszę Państwa, to pomoże, że ilość śmieci się zmniejszy.
Dobrze, ale dla niektórych nie. Dla niektórych nie.
Tych, co wieczorami w nocy panoszą.
Ci, co tam są po prostu na dole, tamten cmentarz yy, obsługują, nie, ludzie, są świeże groby i kwiaty już po prostu przed rzucają.
Tak.
Nie zmusi pani, nie zmusi pani, żeby ktoś wziął i przyniósł tutaj. Przyniósł tutaj, to ja, ja nie wiem, bo ja to biorę wkład do torebki, w domu wyrzucę nawet, bo mnie to nie przeszkadza.
Czyli to zależy dla
Ale są tacy ludzie, że nawet były tutaj kontenery, też rzucali przez płot.
A pani zdaniem to dobrze?
No.
Dobrze. Ja widzę, jak w nocy przyjeżdżają samochodami. O dwunastej, o pierwszej w nocy.
Tak, tak, bo dużo domowych rzeczy.
Po co jedzie?
Tak.
Z przyczepką załadowaną.